Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral Gra. I witam was w menu wyboru. Jesteśmy nadzy, goli i wesoli po ostatnim e, walce z bossem, gdyż zginąłem. No i teraz e, przechodzimy sobie do naszego świata. Zobaczymy, e, jaki będzie, gdzie się znajdziemy i tak dalej. Ale skoro jesteśmy goli, to znaczy, że odrodzimy się pewnie w bazie, w łóżku. No i trzeba będzie lecieć tam po itemy. No i dobić bossa oczywiście. Kruk Hugin oferuje pomocne wskazówki. Tak jest. Jesteśmy tu, tylko że ja muszę się przenieść do tamtej bazy, ponieważ pasowałoby coś zjeść. Co my tu mamy? Mogę wziąć to. Tu mam prezent od Micha, więc to też wezmę. Miodku bym wziął. Nie wiem, ile tam miałem. Weźmy sobie pięć miodu. Eee, tu coś jeszcze mieliśmy w skrzynce. Grzyb, ogon niksy. To byśmy mogli sobie usmażyć. Weźmy sobie jeszcze może to mięsko z jelenia też sobie usmażmy. Plus jedno mięso z dzika. Usmażymy sobie, zjemy. Mam nadzieję, że nie wiem, odpoczynek piętnaście minut, czyli komfort mamy dobry. Bo też nie chcę tam lecieć po nocy.
No, smażysz się? Okej. Jeszcze jedno mięsko. Popatrzmy sobie na mapę. E, tak, jest tutaj nasza czaszka. No, dawaj to mięso. Okej. Ważne jest tylko, żeby dolecieć do plecaka i tyle. Nie wiem, czy jest wieczór, czy jest... Wolałbym lecieć w dzień, tylko że jest ci mokro. Mhm, czyli chyba... Nie wiem, czy to była noc. Dobra, wstajemy. Dzień setny. Okej. Co byśmy zjedli? Mało kondycji, mało kondycji. To daje najwięcej kondycji. Zjedzmy jeszcze to. I może miodek. Niech się nam zdrowie napełni. I lecimy tu. Czyli tak jak żeśmy lecieli. Bez zbędnej walki omijamy przeszkody. Tylko że stamina się musi nam naładować. Ten leci za nami cały czas. Nawet maczugi nie mam. Ale mogę włączyć sobie. Moc nie jest gotowa. Aha. Czyli nie mam Eikthyra. No niestety.
Dobrze biegnę? Dobrze biegnę. Czarny las. Dzień dobry. Dużo tych drzew. Stamina, ładuj się. Będę cię potrzebował. O, jagódki tutaj są. Tu była jakaś walka. Ale już dochodzimy. Musimy iść gdzieś tam. Tu gdzieś jest ołtarz, jest starzec. Tylko żeby nas od razu nie zabił. Musimy lecieć gdzieś tutaj jest. Już nas tutaj poluje. Ja tu gdzieś zginąłem. Gdzie jest moja trupia czaszka? Hmm, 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 hmm. Szukanie, szukanie. Jest. Zebrałem czy nie zebrałem? Nie zebrałem. Czemu nie zebrałem? Weź wszystko. Nie żyjesz. Uff, to będzie ciężkie. Oj, to będzie ciężkie. Witaj, wojowniku. Aha, i straciliśmy jedzenie. Ja się muszę znowu najeść. Mm. Dobra, zjedzmy miód, zjedzmy malinę. Mm. Całe mięso poszło.
Mhm. Ale oni musieli coś zmienić, bo... Bo ostatnio wiem, że jak kiedyś grałem, to wystarczyło kliknąć E i od razu się... No tylko, że tam jest ciężko, tak? Bo ja jestem bez zbroi. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Kruk Hugin. Zostanie wskrzeszona. Dobra, wiem. Niestety nie mogę... A właśnie, zjedzmy sobie jeszcze to. Starzec, ile ja będę do ciebie razy gonił? Gdzie ja poleciałem? Nie tędy chyba. No. I tu są w sumie łąki. Ta menda za mną leci. Szarzełek. Wystarczyłoby się no ubrać. Ale tu jest grzybów. Cały czas są łąki, ty. Ja w ogóle lecę w drugą stronę. Ja muszę lecieć tu. Czyli w tamtą stronę. Hm. No niestety. No niech się stamina naładuje.
W sumie w tej części mapy jeszcze nigdy nie byłem. Chyba. Gdzie ten czarny las jest? Mhm, czyli tu są cały czas łąki, więc to nie jest źle. I tu mamy czarny las. Teraz se pingnę. Dobra, próbujemy. Podejście numer dwa. Stamina niech się nadwie. Na fulla. Jest starzec gdzieś. A gdzie jest ten? Gdzie jest ten mój plecak? Mm, plecak. Dobra, już widzę. Przedmioty odzyskane. Mm. Ubierz się. Dobra, wszystko wyzakładane. Dwa, trzy. Nara. Co to jest? O. Dobra. Łuk. Korzystajmy z podpalających. Ajajajajajajajajaj. Bardzo dobrze. Niedobrze. Ale mnie skubaniec tutaj.
Nie mam staminy. Wycofujemy się. Skurczybyku ty. Aleś mnie trafił teraz. Uciekamy. Kurde, nie mam nic do leczenia. Ja tu zginę. Uciekaj. Jeszcze te skurczybyki. Daleko wali. Czy jest taka fajna górka? Dobra, pali się. Ale drzewa to będę miał. Za chwilę będę mógł włączyć Eiktyra. Dobra, uchroniłem się, chociaż dostałem trochę. Chodźmy za filar. Macki. Skubaniec, ale bije.
Oj, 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 nie, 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 nie. Uciekaj, uciekaj. Kurde. O, mogę coś przegryźć. Nie, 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 nie. Aj, aj, aj. A ciekawe jakby bym się z nim bił. Tarcza i ten. Uciekaj. No dawaj, dawaj, dawaj. Aj, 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 dużo zabiera, nie? Schowajmy się. Lepiej jest łuk jednak mieć. Macki. Skubaniec. Nie mam staminy. Przestań do mnie strzelać. Dobra, wiecie co? Ja sobie chyba odpuszczę jednak. Wrócę tu. Może z Michem, bo samemu to ja widzę, że tu jest bardzo ciężko.
Szarły to jest jeszcze pikuś, ale... Ty, on tu wyszedł. <laughs> Nie gin, nie gin, nie gin. Kościotrupy, okej. Zbierajmy sobie jeszcze malinki, jak mamy miejsce, ale nie mamy. Dobra. Wracamy do chałupy, pany. Bo to trzeba przemyśleć. O, jasny gwint. Jeszcze trafiłem na spawn. Jest ich tu trochę. Trzeba będzie ich wybić. Dobra, uciekamy z tego czarnego lasu, bo już szczerze powiedziawszy troszkę... Gdzie jest moja chałupa? Tu. Lecimy. Trochę przycina. Jaj, jaj, jaj. Już się zaczynają łąki chyba. Leci, leci. Nara. Trochę was zabijałem. No ale niestety. No ze starcem, no można powiedzieć, że tam chyba połowę H P mu zdjąłem. Tylko jak graliśmy właśnie z Michem, no to było na tej zasadzie dobrze, że... No jednak... Jednak... Yy...
Dobrze, ale już jesteśmy w domciu. Jednak jest to gdzieś, można powiedzieć, no, samemu ciężko, tak? Bo on tylko strzela do ciebie. A jeżeli jest dwóch ludzi z dwóch stron, no to na pewno to jest łatwiejsze. Ale wróciliśmy do, do domu i zobaczymy, co teraz. Także nie poddajemy się. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się, cześć.